Nazywam się Katarzyna Kijewska-Południak i mam przyjemność być dyrektorem tej szkoły i mam również ogromną przyjemność dzisiaj spotkać się z Państwem.
Tak, witamy wszystkich bardzo serdecznie w progach naszej szkoły.
Dokonaliście już świetnego wyboru, wchodząc na nasze drzwi otwarte. Teraz musicie dokonać lepszego i zostać z nami.
Cześć.
Dzień dobry.
Co cię zachęciło, że właśnie przyszedłeś na nasze drzwi otwarte?
Nowo wybudowany basen, fajni wychowawcy i przede wszystkim miła atmosfera.
Fajny klimat jest, basen.
Na pewno jest super basen, dobry poziom. Dużo kolegów mówi, że jest idealna szkoła, no bo tamta szkoła, w której chodzę, no jest dobra, ale ta wydaje się lepsza dla mnie. No. To jest dużo, dużo więcej takich, które mi rzecz odpowiada. Tak dla uczniów jest dużo zrobione.
No bo tu jest taki fajny nowy basen wybudowali. Na pewno tu jest też fajna atmosfera i ogólnie jest tak, nie, jest fajnie.
Czy 48 to jest twój ostateczny wybór?
Tak, tak.
Nie wiemy, chcemy jeszcze odwiedzić parę innych gimnazjów, ale myślimy, że to będzie ten nasz ostateczny wybór.
Nie wiem, jeszcze jest dużo do wyboru i dużo czasu, więc jeszcze się zastanowię.
Prawdopodobnie tak.
No raczej tak, no ale jeszcze zobaczymy, może znajdę jeszcze jakąś inne gimnazjum.
Cześć.
Cześć.
Jak zachęcasz...
Cześć.
Jak zachęcasz osoby, które chcą przyjść tutaj do czwórki, do liceum i do gimnazjum?
Zachęcam w taki sposób, że mówię o przyszłej wychowawczyni, którą będzie pani Joanna Kolan, która jest super i naprawdę polecamy ją. Również jeździmy do Krakowa i Warszawy. Możemy tam poznawać aktorów, możemy nawet poprosić ich o autograf w niektórych sytuacjach. Mówimy też, że nasza klasa jest z elementami historii sztuki i można po tym profilu zostać architektem.
Przede wszystkim tym, że jest super klimat. Nauczyciele są bardzo w porządku i wszyscy uczniowie. Naprawdę jesteśmy wszyscy zgrani.
Mówimy o wycieczkach.
Naprawdę mamy urozmaicony program, jeżeli chodzi o liceum i dużo różnych ciekawych wycieczek czy zajęć. Naprawdę jest bardzo fajnie.
No więc moim zdaniem największym atutem tego gimnazjum jest super profil. Jest to profil, który w nie każdym gimnazjum jest. Są organizowane zielone szkoły, białe szkoły. W ten sposób ludzie się integrują i wyrażają w ten sposób swoją przyjaźń i chęć do innych ludzi. I według mnie ja się bardzo cieszę, że tu się dostałam i jest to dla mnie zaszczyt, że chodzę tu do szkoły.
Której jesteście klasy?
Jesteśmy z drugiej gimnazjum.
Jak zachęcicie nowych uczniów, którzy przychodzą do tej szkoły? Czym zachęcicie, żeby właśnie wybrali 4-8, nasze gimnazjum?
Myślę, że zachęcamy tym, że jakby śpiewając pokazujemy, że mamy tutaj wiele talentów w naszej szkole i że wiele talentów rodzi się tutaj w naszej szkole.
Możemy je tutaj rozwijać.
Właśnie, tak, o to chodziło w tym najbardziej. We can't fall any farther in, can't feel ordinary love and we cannot reach any higher. We can't deal with ordinary love.
Myślę, że najwięcej po prostu rozmową. Roznosimy ulotki i mówimy im, że to jest ich klasa i powinni wybrać właśnie nasz profil. No, tak jak mówiłam wcześniej, roznoszę ulotki, opowiadam o profilu, o profesor Kolan, o tym, jak to wygląda mniej więcej naprawdę, a nie tak jak tylko słyszą. No, w czwórce jest super atmosfera, jest super human, więc myślę, że nie powinno być z tym problemu, żeby wybrać właśnie naszą klasę, nasz profil.
Czyli warto iść do czwórki.
Tak, warto, polecamy.
Dziękuję bardzo.